Czy znasz tą jedną rzecz, o której musisz pamiętać, kiedy podpisujesz umowę przedwstępną zakupu nieruchomości? Jeżeli podpisujesz umowę przedwstępną u notariusza, to nie musisz się tym martwić. Natomiast pamiętaj, jeżeli podpisujesz ją bezpośrednio ze sprzedającym, to pamiętaj o tym, aby sprawdzić dowód osobisty sprzedającego, zanim zdecydujesz się podpisać umowę przedwstępną sprzedaży i przede wszystkim wpłacić jakiekolwiek pieniądze, to przede wszystkim sprawdź dowód osobisty i zweryfikuj, czy ten właściciel, który podpisuje, zgadza się z dowodem osobistym i przede wszystkim, czy zgadza się z aktem notarialnym i jeżeli jest księga wieczysta, czy zgadza się z księgą wieczystą. Jeżeli nie zweryfikujesz tych danych, to absolutnie nie podpisuj umowy przedwstępnej i przede wszystkim nie przelewaj ani nie przekazuj żadnej gotówki. Pamiętaj, musisz mieć pewność, że osoba, która podpisuje umowę przedwstępną, jest właścicielem i przede wszystkim ma prawo do sprzedaży tej nieruchomości. Obserwuj mnie po więcej ciekawostek z rynku nieruchomości i daj znać, czy wiedziałeś o tym i czy pomyślałeś o tym, żeby sprawdzić osobę, z którą podpisujesz umowę przedwstępną i udostępnij innym, żeby też byli świadomi i wiedzieli, żeby